Michał ma wielkie plany na przyszłość.
No być jak on. No jak Cristiano Ronaldo. Bo to mój idol.
No to wiesz, że marzenia się spełniają, jak się chce bardzo, nie?
Dlatego trenuję.
Chłopiec z protezą nogi gra w piłkę nożną, jeździ na rowerze, nadąża za swoimi rówieśnikami. Jednak proteza powinna być wymieniana co 3 lata, bo chłopiec rośnie. Starą protezę ma już 5 lat i jest za mała.
Niewygodnie i w ogóle tak trudno się chodzi trochę.
Na razie zrezygnowałeś z treningu?
Mhm. Bo po prostu nie dam sobie rady.
Nogę stracił podczas żniw 5 lat temu. To był dla chłopca i jego rodziny szok. Jednak dzięki protezie nauczył się chodzić, nauczył się na nowo żyć.
To już ma 5 lat. No także już tamtą, już jest przymiarka, już zrobili przymiarkę, chyba we wrześniu. Także jakby były pieniążki, to być może, że w ciągu miesiąca, tak mi się wydaje, że to panowie mówili, że nie będzie problemu, jak będą pieniądze. Zrobią szybko.
Rodzina utrzymuje się tylko z pracy w gospodarstwie. Nie stać ich na kupno nowej protezy, która kosztuje ponad 35 tysięcy złotych. Część pieniędzy uzbierali dzięki ludziom dobrej woli. Brakuje im do kupna nowej protezy i do szczęścia Michałka jeszcze ponad 10 tysięcy złotych. A każdy dzień bez nowej protezy jest dla chłopca udręką, bo stara uwiera go i rani.
No i tą piłkę to też przedtem lepiej kopał i tak dalej, a teraz trochę pogra, już się męczy szybciej i ten.
No to niedługo będzie lepiej na pewno.
No na pewno, jak będzie nowa, no to i będzie lepiej.
Dziękuję bardzo.
Nie?
35 tysięcy ta ma kosztować. No zależy właśnie, jak będzie rósł. Bynajmniej w tym roku przez wakacje podrósł okropnie szybko, rośnie, przytył. No i ci panowie mówili, że też będzie tak wydłużona jak ta pierwsza, tylko że będzie częściej wymieniany ten lej, bo po prostu w to się nie mieści. No i także ja nie wiem, jak ona ma wyglądać, ale mówię, no z opowiadań tych panów to ma być taka jak prawdziwa nóżka.
Na to, aby Michał znów mógł beztrosko bawić się, czeka także młodszy braciszek.
Chcielibyśmy tak pobiegać, nie? Ale no Michał sobie nie radzi po prostu.
Na razie, tak?
Mhm.
Czekasz na to, aż będzie mógł razem z tobą biegać.
Tak.
Marzy o niej, bynajmniej marzy, bo już ciężko, lubi piłkę, jest kibicem zapalonym, piłkarzem, no ale właśnie zaczęliśmy chodzić do Kruszyna na takie treningi dla tych młodych talentów. No ale sam już Michał zrezygnował, bo mówi, że po prostu męczy się, uraża go ta nóżka.
Swój numer KRS na przekazanie 1% podatku i konto udostępnia na rzecz Michałka Kozaka Stowarzyszenie Ziemia Bolesławiecka. Na ekranie podajemy dane do wpłat od ludzi, którzy chcieliby pomóc chłopcu w kupnie nowej, niezbędnej do funkcjonowania protezy.
Od 6 lat Stowarzyszenie Ziemia Bolesławiecka zbiera środki na pomoc dla Michała Kozaka.
W ciągu tych 6 lat zebraliśmy 12 305 zł. Były to głównie pieniądze z 1%, ale nie tylko. Było to także różne dobrowolne wpłaty z całego terenu Dolnego Śląska. Przeznaczyliśmy te pieniądze do tej pory głównie na zakup protezy kilka lat temu, kwota 9350 zł i zakup komputera 1798 zł.
Z ludźmi dobrej woli jakoś zdążymy, uda się, że to spełni się jego to marzenie wreszcie, że będzie mógł zagrać w piłkę w ogóle.
Michałek wierzy, że niedługo znów będzie mógł kopać piłkę z bratem i kolegami. To byłby dla niego najpiękniejszy prezent pod choinkę.